Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie Strzelce, bo tym razem czytanie w kolejności odwrotnej <clears throat> robię, czyli będzie teraz Strzelec. Czytanie na marzec 2023 roku. Ja mam na imię Wiktoria i witam wszystkie nowe osoby na kanale oraz bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam tych, którzy oglądają co miesiąc moje przesłania. A dziękuję szczególnie tym, którzy piszą maile do mnie. A teraz Strzelec. List. List, list, list. Karta listu jest bardzo ciekawa, no bo oczywiście może chodzić o pisma, dokumenty, jak najbardziej. Czyli tutaj strzelec powinien się spodziewać jakiejś ważnej korespondencji. No to oczywiście to może, no nie wiem, może będzie ważny rachunek za śmieci, prawda? No też będzie ważny dla kogoś, ale to myślę, że korespondencja, pisma bardziej administracyjne, prawne, urzędowe. Jeżeli ktoś czeka na wiadomości od kogoś, bo nie wiem, ktoś się wyprowadził, nie ma kontaktu, czy ludzie się nie odzywają, bo się pokłócili, to karta listu zwiastuje również jakąś taką formę nawiązania tego kontaktu i to dość intensywną. To jest też taka zachęta do tego, żeby czytać. Czytać wszystko to, co podpisujecie, bo to, co najważniejsze, będzie napisane małym drukiem i na samym końcu. Więc tutaj, drogie strzelce, <clears throat> uwaga na pisma, uwaga, jeśli ktoś korzysta aktywnie z mediów społecznościowych, uważajcie na to, co publikujecie, tak? Ponieważ człowiek ma dobre intencje, a potem jakby odzew w drugą stronę i jakieś tam formy hejtu, też to się zdarza. Także tutaj baczcie, moi drodzy, na słowo pisane. Wyzwanie dla strzelca to piątka kielichów. No widzicie, napisz proszę, chociaż krótki list. No właśnie. No akurat mi się ta piosenka skojarzyła, no ale ewidentnie, słuchajcie, no tu jest wyzwanie. No ktoś odszedł, być może to strzelec albo ktoś od strzelca. I teraz czekam, bo cierpię, bo płaczę, napiszę, nie napiszę, skontaktuję się. I to jest wyzwanie. Być może wyzwaniem w innym kontekście tego czytania jest to, żeby przestać czekać na ten list. Żeby przeżyć ten żal, bo piątka kielichów to jest karta żałoby, która każda żałoba prędzej czy później, ale skończyć się musi i powrót do normalności musi tutaj nastąpić, tak? Do normalnego życia. Więc w takim układzie można te karty również interpretować w ten sposób, że czas najwyższy skończyć z czekaniem na to, czy się ktoś odezwie, pojawi, skontaktuje.
Dobrze, rozłożę wszystkie karty. <clears throat> Dziewiątka kielichów, królowa kielichów, baza. No i znowu, co ma w łapce osoba? List. No, czekacie na tę wiadomość, no tak. Albo sami się chcecie skontaktować. Dobra. Do przeszłości dwójka denarów. Przed Wami dwójka mieczy, więc jest jakaś decyzyjność tutaj pokazana i żadne rozwiązanie tutaj, przynajmniej póki co w Waszym mniemaniu nie jest dobre. A Wy strzelce, dziewiątka buław, otoczenie, królowa buław, chcecie, boicie się, as mieczy i ósemka denarów. No przede wszystkim rada dla strzelca to by była taka: skup się na pracy. Krótko na temat. Bo jakby widzę tutaj, że jest dużo właśnie takiego marcowego gdybania. Co ja mam zrobić? Czy ja mam zamknąć już ten etap, w którym jestem? Czy tego nie zamykać? Czy ja mam się odciąć, czy ja mam się nie odcinać? Z jednej strony chcę, z drugiej strony nie chcę. I żadne rozwiązanie tutaj póki co, karty pokazują, jeszcze nie jest dobre. Być może nie jest dobre w środku marca, bo to jest karta mówiąca tak mniej więcej o przełomie miesiąca, tak? Czyli do połowy marca jeszcze podejmowanie jakichś takich definitywnych decyzji tutaj nie jest wskazane. Może jeszcze do połowy marca dajcie sobie czas i poczekajcie na to, no właśnie na te wiadomości, czy od kogoś, czy z urzędu, instytucji, ale dajcie sobie jeszcze ten czas, prawda? Bo może Wam do połowy marca towarzyszyć takie przeczucie, że bez tych informacji, bez tych wiadomości, to każda droga, którą byście poszli, czy w lewo, czy w prawo, nie jest drogą dobrą. Bez wyjaśnienia treści tego listu właśnie, bez przeczytania, zapoznania się, jest taka, powiedziałabym, sytuacja póki co szachmat. Nie wiadomo, w którą stronę się ruszyć, ani w lewo, ani w prawo. I w Waszej ocenie żadna póki co z tych dróg nie będzie drogą dobrą. Druga połowa natomiast marca powinna ewidentnie już dać odpowiedź na to Wasze nurtujące pytanie, na pytania, które Was nurtują. To czytanie ogólne, więc jakby nie wchodzę w treść pytania. Pytanie może być jakiekolwiek.
Pytanie, czy Iksińska czy Iksiński przyjedzie na święta, bo nie wiem, czy mam gotować barszcz, czy mam gotować pomidorową, prawda? Może być takie pytanie. No więc wstrzymaj się do połowy miesiąca, się okaże, która zupa będzie, tak? Nie wiem, on odszedł, nie daje znaku życia. Co ja mam zrobić? Czy mam sobie szukać nowego faceta, kobiety, czy mam czekać, prawda? No wstrzymaj się, bo póki co nie wiadomo. Czy ja mam wnieść pozew do sądu o alimenty? No wstrzymaj się, bo dostaniesz jakieś informacje, jakieś pismo albo coś, jakiś dokument będzie potrzebny. I w momencie składania dokumentacji na początku marca byłoby to z mniejszą korzyścią, aniżeli zrobisz to samo pod koniec marca. Czyli tu jakby pytanie stawiane, to wy znacie te pytania, tak? To są indywidualne pytania każdego z Was, ale są różne opcje. Ta dziewiątka kielichów <clears throat> mówi, poczekaj, bo tego kwiatu to pół światu, prawda? No są różne opcje. Będziesz mieć szansę spróbować tego, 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 albo wybrać rozwiązanie takie lub inne. Jakie to są rozwiązania, Państwo wiecie, prawda? Bo każdy ma inne rozwiązania. Tu bardzo pomocna w otoczeniu będzie osoba, bo tu się pokazuje akurat królowa buław, ale czytanie ogólne, więc również może być to król buław, mężczyzna, kobieta, ale to jest postać, która sama potrafi działać i potrafi doradzić, w którą stronę iść, co zrobić, jak zrobić. To jest właśnie taki na przykład radca prawny, tak? Albo doradca finansowy, czyli ktoś, kto wie, jak zadziałać lub jakie znaleźć remedium na dany problem. Czy marzec przyniesie decydujące rozstrzygnięcia? Powiedziałabym, że marzec będzie takim etapem przygotowawczym do tego, co nastąpi w kwietniu. W kwiecień, końcówka marca, kwiecień. W tym czasie strzelec powinien podejmować definitywne działania. Tutaj mamy dziewiątkę buław, prawda? Od dziewiątki do dziesiątki tylko jeden krok, żeby zakończyć i otrzepać się z uciążliwości, uciążliwych osób, toksycznych, uciążliwej pracy. Każdy ma swoje uciążliwości, coś, co gniecie. A póki co marzec, ósemka denarów, to jest praca.
Skup się na pracy, skup się na codziennych obowiązkach. Powtarzaj czynności codziennie. Nie rób niczego pochopnie, pospiesznie. Poczekaj na odpowiedni moment. Poczekaj, aż uzyskasz więcej informacji i dzięki temu otworzą się przed Tobą nowe możliwości. Bo człowiek głuchy i ślepy, prawda? Czyli pozbawiony tego, co najważniejsze w tym właśnie naszym świecie. Informacja jest wartością. Informacja ma swoją cenę, tak? Za informację się płaci czasami. Ale będzie to coś tak cennego, że może po pierwsze przestaniecie <clears throat> tęsknić, cierpieć, ta w cudzysłowie żałoba zostanie zakończona, znajdą się inne opcje, prawda? Odetniecie się od tego, co było. <clears throat> Ale forma, w jakiej zakończenie tego żalu, tęsknoty nastąpi, czyli tego na przykład wmawiania sobie, ojej, po co był mi ten krok, tak było dobrze kiedyś, tak i teraz jest tęsknota za tym, co było, co jest utracone. A co macie? Proszę się skupić, drogie strzelce, na tym, co macie, co fizycznie jest przy Was. I kontynuować to dzieło krok po kroku, krok po kroku. Co macie, kogo macie, tak? A przede wszystkim, jak się człowiekowi w miłości nie układa, to niech się skupi na pieniądzach. Bo te akurat w tym momencie w marcu dla strzelca całkiem niezłe się zapowiadają. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.